Witajcie bardzo serdecznie, Marek Marecki-Majcher dla portalu czujny kropka p l Bielsko-Biała. W Bielsku-Białej, kochani e, mieszkańcy, e, lokalni patrioci, ludzie walczący o wolność e, nie odpuszczają. Do trzech razy sztuka. Znowu została już po raz trzeci wyeksponowana flaga biało-czerwona, e, ponieważ no jest tutaj afera kwiatkowa, która miała symbolizować właśnie flagi. No i lokalna społeczność z całą pewnością tutaj w ramach wyeksponowania flagi chciała właśnie zamanifestować, jaki jest protokół flagowy. Czy pan się zgadza, że flaga polska powinna być na pierwszym miejscu? Pan się zgadza. Pan się zgadza. Kochani, już od razu wam pokażę, jak sytuacja wygląda. Tym razem oprócz wyeksponowania flagi, która w tej chwili troszeczkę już opada na te rabatki ze względu na akty dewastacji, ale zaraz do tego dojdziemy, jest oto taki baner, który wszystkim uświadamia, co ma tak de facto na celu ta ekspozycja flagi, czyli jest rozpisany protokół flagowy, jak to powinno wyglądać w sytuacji, kiedy eksponowana jest flaga biało-czerwona w asyście innych flag. Kochani, tak samo jak ostatnio po ekspozycji przez patriotów z Bielska Białej, tak samo jak poprzednimi dwoma razami, znowu znaleźli się, no właśnie mi tu brakuje słowa, jak określić,
Nic po nie.
<laughs> znaleźli się ochotnicy do bezczeszczenia naszej narodowej flagi.
Ci nie są patriotami.
Były dwie próby, tak?
Tak.
Były dwie próby targania tej flagi, natomiast tym razem, kochani mieszkańcy Bielska, ekipa z Bielska, postawiliście dyżury i już tym razem nie przeszło.
Dokładnie.
No to słuchajcie, co było, jak mnie nie było, jak byłem na zjeździe antysystemowców. Co było, jak mnie nie było, bo tutaj całonocna walka była.
Ja powiedz od początku może, jak przyjechała, wiesz, jak wystawialiśmy, to też była interwencja policji.
Była, była. Tak, no to... Tak. Ogólnie jako Rebel dwadzieścia cztery, też redaktor od niedawna Andrzej, czyli ja, zostałem zaproszony tutaj przez Patriotów z Bielska-Białej, którą, którzy stworzyli po raz trzeci taką inicjatywę, aby pokazać przede wszystkim prezydentowi Klimaszewskiemu, Jak sprawa wygląda, że non-stop jest łamany protokół flagowy.
Mhm. Mhm.
Iż powstał nawet taki baner, który pokazuje i to, to jest w ogóle strzał w dziesiątkę. Ludzie się zatrzymują i czytają i w końcu wiedzą, że ci patrioci z Bielska Białej nie przychodzą z tą flagą, żeby zakrywać te barwy krainy na U, tylko że chodzi o protokół flagowy, o nic więcej.
Mhm.
Później zrobiliśmy nawet relację z grupką Ukraińców, z którą rozmawialiśmy i tłumaczyliśmy im, o co chodzi. Oni też, między innymi przez takie portale jak Beskidzka dwadzieścia cztery i inne szujnie, myśleli cały czas, że my jesteśmy wrogo do nich nastawieni, a wszyscy dobrze wiemy, że nie jesteśmy. Że chodzi tylko o protokół flagowy. Także po wytłumaczeniu im, no,
No, tylko i aż, no, sprawa jest e, natury honorowej, która, która flaga jest e, przy ekspozycji różnorakich flag, różnorakich wydarzeń zdarzają, są różne tam e, zjazdy międzynarodowe, konferencje międzynarodowe i wtedy na przykład o, ekspozycja flag może być tak jak tutaj na ostatnim miejscu, gdzie zaczyna polska flaga, są inne flagi i kończy.
tak, oczywiście, oczywiście. I kończy.
W sytuacji, kiedy flagi mają być dwie, a te rabatki niby miały symbolizować flagi. No już w tej chwili, jak widzicie, e, rabatki zielone wcześniej się zaczerwieniły, więc bardziej przypominają faktycznie barwy biało-czerwone, ale sugerują.
Chociaż zostały już zdewastowane przez tych nicponi, że tak powiem.
No to zaraz do tego dojdziemy, natomiast faktycznie takie ułożenie tych rabatków sugerowałoby to, że gospodarzem są barwy inne niż polskie, a w formie gościa są barwy polskie. Już po raz trzeci tutaj zostało to zainstalowane. Właśnie opowiadajcie, co to się działo w nocy.
No co, siedzieliśmy sobie tutaj w klubie Pigal, no i przez okna także na kamerce online obserwowaliśmy, ale niestety wybiegając z klubu Pigal nie wzięliśmy pod uwagę, że jest opóźnienie na kamerze trzydzieści sekund. Więc ja zamiast sprawdzać, gdzie poszedł ten osobnik, to włączyłem od razu nagrywanie na telefonie, żeby go złapać na gorącym uczynku. No ale niestety przy, przybiegliśmy tutaj całą ekipą. No i już nie było tego osobnika, flaga była e, ściągnięta na bok, zerwana.
Zerwana.
Mam zdjęcie, za chwilę wam pokażę.
Zerwana była flaga, pozrywana, znieważona, no.
Za chwilę wam pokażę zdjęcie, jak to wyglądało.
Mhm. Były dwie próby zerwania flag, nie?
Jest tak. Dwie próby
Tak, tak, została
O właśnie, no.
pokażę.
zerwana i znieważone nasze barwy narodowe.
No. Czyli tak, taką sytuację się zastaliście w związku z tym opóźnieniem tej kamerki internetowej, która tutaj jest skierowana w tą stronę.
Tak. I tego osobnika już nie było
Się
I
niestety.
rozdzielili, poszliśmy szukać na rynku tak samo tej osoby.
tego, i tak, tego osobnika nie było. Jeszcze jadąc tu do was słyszałem, że tym razem Straż Miejska bardzo ochoczo chciała przystępować do interwencji, chociaż to chyba ty, Andrzej, tam dociskałeś, tak?
Tak. Tak, zadzwoniłem, zadzwoniłem, dociskałem. Stwierdzili, że oni już przekazali sprawę na policję. No i co, no poczekaliśmy na policję, przyjechały dwa radiowozy. Wpierw w ogóle przyjechali tajniacy chyba, tak to było, tak?
No jeden, jeden był policjant w tajniackim, tak, tak, tak.
Jeden tajniak, no jak zobaczył, że podchodzę do niego z kamerą jako media, to odjechał.
No, no i co?
Ja dzisiaj we Wrocławiu pytałem policjantów, czy, znale- czy już gdzieś znaleźli małpią ospę, tak? I czy dostaną małpiego rozumu.
No.
Też jakby nie chcieli ze mną rozmawiać.
No, no właśnie, coś ciężko z nimi.
Tak, ale później wrócił, nie? A za nim dwa radiowozy.
No. Później wróciła, za nim właśnie dwa radiowozy już na kogutach. No i co, no podszedli do nas, porozmawiali z kulturką, naprawdę na świetnych funkcjonariuszy trafiliśmy.
Kulturalnie.
Jak się okazało też patriotów, którzy naprawdę mają na sercu polską flagę, polskie barwy. No i co, no.
Jak rzadko na, na kanale Uczonego można ich pochwalić. No,
No rzadko,
No, no, no
to się
rzadko,
właśnie.
zdarza.
naprawdę, naprawdę.
<laughs> Aż się czuję nieswojo, no ale idziemy za prawdą, idziemy za
Ale naprawdę.
Naprawdę, no ja mówię jak było.
prawdą. Jak się, jak się nawet funkcjonariusz zachował przyzwoicie i, wy, i wykazał się y, postawą jak trzeba, w takim razie trzeba o tym powiedzieć.
No, tak, tak. No i co tam dalej jeszcze było, chłopaki?
No, zostaliśmy wylegitymowani w charakterze świadków zdarzenia wszyscy.
Tak.
Yy, powiedzieli, że jadą na Straż Miejską sprawdzić monitoring, zabezpieczyć wizerunek tego sprawcy. No i na koniec taka, taka miła kwestia od nich. Także jak pilnujcie, jakby coś się działo, byście kogoś łapcie, dzwońcie, przyjeżdżamy.
O, o proszę,
Tak było.
Tak, tak, tak było, tak powiedzieli.
no to faktycznie, faktycznie nowe standardy, możliwe, że to już jest też efekt e, interwencji dziennikarskich obu naszych redakcji, Rebel
Bardzo sympatyczni, bardzo sympatyczni, naprawdę.
Możliwe.
dwadzieścia cztery i, e, i Czujny P L. Natomiast to, cośmy widzieli na zdjęciu, to nie była jedyna tej nocy próba e, zerwania tej flagi.
Tak.
E,
Później była kolejna, z tym, że już dorwaliśmy ich na gorącym uczynku. E, dwóch chłopaków. Mamy wszystkie nagrania, jak tu podbiegamy. E, było też, była relacja na Rebel, e, którą póki co, póki co została ukryta. Jako dowód to będzie po prostu. E, zważy, tak, tylko i wyłącznie, bo trzeba uważać, wiadomo, nie?
zważywszy na wizerunki, tak? No i tutaj trzeba faktycznie... Mhm.
E, co, no ale ich wytłumaczenia były tak idiotyczne, że, że, że no to jest po prostu niepojęte.
No z tego...
Kto oglądał relację, temu normalnie wybuchł chyba mózg, no.
Z tego, co słyszałem, to oni argumentowali, że tą flagę chcieli przestawić na polskie rabat.
Polskę na Polskę.
Firmy, tak.
<laughs> I że oni są patriotami.
Powiedzieli, że dali Polskę na Polskę i czy to jest źle i oni są patriotami wielkimi,
No.
No co ja myślę, że oni udawali, że, że wiedzieli, co robią.
tak? No, zaskoczeni,
Walili ściemę, tak.
Ja, tak, ściemę walili, bo to
zaskoczeni byli, żeśmy ich dorwali,
Że tak, byli
było, było widać
bardzo. O,
zaskoczeni, że ktoś tutaj...
po nich.
Od razu jak podbiegliśmy i tylko powiedzieliśmy, e, to wy, to wy? To się przyznali, no my.
o będzie się działo.
I, się, i drugi powiedział, no zaczęło się.
A, zaczyna się.
No.
No, czyli, czyli to było coś zaplanowane, mieli to
<laughs>
Dokładnie, no.
zaplanowane i, i to, to co wypowiadali, to po prostu grali yy, głupi.
Nie kojarzycie ich, czy to jakieś lewactwo lokalne, czy... czy, czy,
Yy, nie, nie
Nie, nie.
czy...
No.
kojarzymy, ale to tak yy, śmierdziało.
Mówili, że są patriotami.
Aha.
Tak, mówili.
No, ale to nie wyglądali na patriotów.
Trzeba było zapytać patriotami ewentualnie czego.
Którego kraju?
Tak.
Nie, wy, nie wyglądali.
Z rozmów wynikało, że bardzo ogłupieni przez telewizor.
No.
Próbując im wytłumaczyć, czym jest tak naprawdę protokół flagowy i dlaczego to jest dla nas tak naprawdę bardzo ważne jako gospodarzy w kraju, w którym mieszkamy, tak naprawdę żaden z nich nie chciał przyjąć tego do siebie, sugerując nam To, że wrogość do
Wrogość do Ukrainy.
Mhm.
naszych gości, co jest akurat kompletną bzdurą w tym momencie. W zasadzie w tym się, tym się skończyło. W zasadzie niechęcią do zrozumienia naszych motywów i intencji w naszym działaniu.
No oczywiście policja ich wylegitymowała.
Czy przyjechał patrol policji, mówili, że widzieli na, na kamerce, że coś się będzie działo, podjechali, wylegitymowali, no, jak to się tam zakończyło, nie wiem. Puścili ich wolno w każdym razie później.
No.
Jakieś tam...
Słuchajcie, tytuł na czujnym jest Nocna walka o flagę białą-czerwoną. No chyba faktycznie, no, bo po całonocnym dyżurze była, była
No było, było, działo się, działo się tam.
Naprawdę.
Było grubo.
walka, ale no...
Bielsko-Biała tej nocy rozbłysła e, światłami niebieskich kogutów. Naprawdę. Całą noc centralnie. To jest jak nigdy.
Działo się.
Działo się, działo, no.
Kochani, jak słyszycie, no, mimo że też zmęczony też z podróży, jak wiecie, wracam, bo się od czasu do czasu z wami łączyłem, no to faktycznie te obrazki, które oglądałem na Rebel dwadzieścia cztery i tam ta walka zmotywowała mnie do tego, żeby tu przyjechać do was po prostu i żebyśmy to też o, o takiej porze zrelacjonowali.
I jeszcze w trakcie instalacji flagi była interwencja policji, o tym nie mówiliśmy, tak? No, że był, ktoś zadzwonił, że był zarzut dewastacji.
Tak. Jeszcze za pierwszym razem podczas e, instalacji jakby e, flagi przyjechała przemarszu całego
Przemarszu flagą i ten
Mm.
przez, tak, e, przyjechała policja, że dostała zgłoszenie
Kolorowo wszystko zgodne z...
anonimowy.
i anonimowe, iż ktoś
O!
Na samym początku.
tu coś wandali <laughs>
Tak,
Dewastuje.
dewastuje. No, ale przyjechali.
I co? Ale uznali, że ekspozycja flagi nie jest dewastacją, wręcz przeciwnie, jest aktem patriotyzmu.
Nie, wytłumaczyliśmy ich, wytłumaczyliśmy im w ogóle, że są prywatną firmą zarejestrowaną tam, gdzie są. <laughs> Także
<laughs> A to zawsze warto im przypomnieć, tak.
szybko ich zgasiliśmy i sobie pojechali. Ale chyba trzy albo cztery radiowozy podjechały, nie?
trzy.
Trzy radiowozy, jeden tajniak chyba.
Trzy, czwarta lodówa, jeszcze taka typowa prewencja, Sprinter podjechał, tak, ale tylko rozmawiali coś przez szybę i
Tak. No.
Mhm.
pojechali. No.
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 No to, no to cóż, no, no w tej chwili faktycznie, e, faktycznie udało się, udało się, no, udało się, no dzięki waszej w sumie postawie, że faktycznie po ekspozycji żeście tutaj zaciągnęli warty honorowe, byliście czujni, tak?
Walka jak nic.
Byliście czujni. Dwie próby, kochani, jak słyszycie, dwie próby e, nocnego, próby zerwania flagi biało-czerwonej w centrum Bielska Białej, natomiast lokalni patrioci, lokalni wolnościowcy, mieszkańcy Podbeskidzia e, w tej chwili tą ekspozycją chcą e, z całą pewnością i dobitnie podkreślić, że my Polacy jesteśmy gospodarzami we własnym kraju, bez względu na to, jakie władza ma w tej chwili sympatie polityczne w oparciu o różne wydarzenia, które się dzieją wokół. Wszelkie wydarzenia, które się dzieją wokół, nie mogą przysłaniać tego, że my Polacy i polska flaga biało-czerwona jest to flaga gospodarzy na tym terenie i
Marku, ja tylko słóweczko chciałem powiedzieć.
No właśnie.
Właśnie ja jestem zaskoczony bardzo mile postawą obywateli Ukrainy, którzy tu mieli mieć po naszej akcji protest, prawda?
No właśnie, właśnie, może coś na ten
Zgromadzenie, zgromadzenie swoje.
No i bardzo, bardzo mile byłem zaskoczony, bo przyszła pewna grupa ludzi na ten protest, nie?
temat jeszcze.
Na szczęście był tłumacz też.
No i akurat był tłumacz i żeśmy sobie z nimi tutaj tak normalnie po ludzku porozmawiali i, i, i oni, jak żeśmy im wytłumaczyli, o co nam chodzi, to oni jakby to przyznali nam rację, tam trzy cztery osoby się wypowiadały,
Co lepszy protest został odwołany, nie? No, no.
Przyjęli do wiadomości.
że faktycznie macie rację i ja chciałem powiedzieć, że Ukraińcy bardziej łączą kropki niż Polacy.
Ba, no.
Hmm.
No.
Naprawdę, oni wiedzą, że ich ciemięży ich rząd, Żeleński i, i ta cała banda tych, tych kołomyjców i innych tych oligarchów, a my mamy podobne, to samo,
Niestety.
Ja, słuchajcie, no.
mamy, mamy Dudę, mamy Morawieckiego, mamy Niedzielskiego i oni jakby wiedzą, są świadomi tego, że oni uciekają przed swoim rządem tutaj do nas, nie?
Wszy...
Powiedzieli to, nie?
Wszyscy jesteśmy ofiarami swoich systemów.
I tak, tak, tak. I oni, ba- ja, to, słuchajcie, Polacy tacy o, omamieni, ogłupieni przez telewizję przychodzą zrywać
No.
Flagę polską.
flagę, flagę polską, a Ukraińcy przyznają rację, że, że my wa- mamy rację walcząc o to, żeby ta flaga tu była.
No to jest...
Ja też,
No to jest
Coś
słuchajcie, tak
Było powiedziane,
niewiarygodnego.
paranoja, no,
jak już,
jeżeli wystąpimy do
no.
To jest
prezydenta,
no.
coś niewiarygodnego.
razem wspólnie z Ukraińcami było to powiedziane, jeżeli wystąpimy do, do Klimaszewskiego prezydenta, czy jeżeli te kwiatki będą przesadzone, będzie zachowany protokół flagowy, czy będzie nam to przeszkadzało?
Tak, tak, tak. A, a, a...
Nie, nie będzie, no. Wspólny język
Oczywiście, że nie.
Tak, tak.
znaleźliśmy, okej, będzie
Oczywiście.
A, akurat tą akcję właśnie z obywatelami Ukrainy to można sobie na Rebelu zobaczyć.
zgodnie, może być flaga polska, ukraińska, okej, fajnie, nie?
Bardzo ciekawa rozmowa, wszystko jest do
Bo też żeście to, to, to,
To było bardzo ciekawe, gdy przyznał, że pomoc nie dociera na wschód Ukrainy, że
obejrzenia. Tak, tak. Tak, tak.
Tak.
konwoje humanitarne, wszystko jest roz, rozkradane we
Tak, a, tak.
to jest bardzo,
Lwowie, w
Tak, tak.
kochani, naprawdę, e, właśnie wam powiem, skoro już tak się dzielimy, e, co to się wydarzyło.
Kijowie, a tam, gdzie potrzebują, tam to nie dociera, nie?
Ja z kolei jechałem w przedziale międzynarodowym z Hindusem i z e, Ukrainką, Polakiem i ja w czterech żeśmy byli w przedziale, w czworo. E, I e, powiem wam, Ukrainka to była studentka historii na Ukrainie, więc mimo że polskiego nie umiała, a ja ukraińskiego domyślacie się, że też nie, ale no jednak faktycznie gdzieś tam co nie wiedziałem, to sobie dopowiedziałem, a żeśmy rozmawiali o bardzo specjalistycznych rzeczach, to znaczy pytałem właśnie między innymi właśnie o kwestiach tam rdzennych ludów, bo dziewczyna pochodziła z Mikołajowa,
Oni też tutaj.
No, opowiadała, jak tam wygląda sytuacja, bo wiadomo, koło Mikołajowa jest Hercuń, Chersoń, tak,
Tak, tak, też no, dokładnie.
Tak, Herson.
Chersoń, Chersoń, który jest w tej chwili już pod zarządem Federacji Rosyjskiej w związku z tą operacją, która tam się dokonuje. Także też opowiedziała, jak to tam wygląda. Dowiedziałem się, że tam Rosjanie generalnie tego Mikołajowa zdobywać nie za bardzo chcą. Dowiedziałem się, że Cherson jak najbardziej był zamieszkany przez ludność głównie rosyjską.
A z kolei Mikołajów już bardziej jednak już częstszym językiem jest, jest ukraiński. No i tak się to faktycznie tak zbiera się, łączy się do kropki różnorakie, ale też zapytałem o kwestię nas najbardziej drażniącą, no czyli faktycznie no, możemy mówić o sojuszach z różnymi sąsiadami, nawet przeciwko innym sąsiadom możemy się z tym zgadzać lub nie zgadzać, ale jeżeli nam telewizor i rządy wtłaczają na siłę przyjaźń i sojusz, no to nie ma pojednania bez prawdy. I właśnie pytałem, słuchajcie, tej...
Tym bardziej, no, jesteśmy sługami narodu.
No miałem studentkę historii, no to na, słuchajcie, naprawdę rarytas mi się trafił, tak?
No mega, mega.
Historia, studentkę historii i się pytam, słuchaj, czego was tam uczą na tej historii na wyższym poziomie, jak to wygląda, jak wygląda kwestia Wołynia, jak wygląda kwestia O U N U P A, jak wygląda kwestia Bandery. No ona tam się tłumaczyła, że no, no trochę ten nacjonalizm ukraiński jest modny i ten, ale że to absolutnie nie, że to nie w tym kierunku i tak dalej. Aż ją musiałem zbijać, mówię, słuchaj, odrzucajmy emocje, nie musisz się przede mną tłumaczyć, mnie interesują fakty, co ty konkretnie wiesz, czego się nauczyłaś na studiach na Ukrainie na ten temat. No i tak, no i się dowiedziałem, to zresztą to uzupełniłem wiedzę, a nawet potwierdziło się to, co już też wcześniej kiedyś wiedziałem, że po prostu faktycznie duża część młodzieży ukraińskiej kompletnie nawet nie wie, o co nam Polakom chodzi, bo oni są uczeni, że no, no że tam no były jakieś lokalne sąsiedzkie potyczki, jedni mordowali drugich, drudzy mordowali jednych, że to tak właściwie no źle się działo, ale to z obu stron się działo, ach, to nie...
No i to, to właśnie wykorzystują nasze rządy, bo oni chcą, żebyśmy się chycili za mordy. Ewidentnie to widać na każdym kroku po prostu.
No, tak. No.
Media podjudzają, no, no <laughs> media te, te, te rządowe i
To też jest tego przykładem, nie?
A my się nie
No
nie tylko
damy.
nie ma,
rządowe.
Wolni
A
słuchajcie, lep
ludzie się nie dadzą
my, my
lepszego powodu do
podpuścić.
myślimy po prostu i wiemy, o co chodzi.
konfliktu nie ma to, jak w roli gospodarza ustawić gościa, a w roli gościa gospodarza, no to jest idealnie, żeby skonfliktować nas tutaj, żebyśmy się rzucili do gardeł.
Że...
O, i wtedy ludzki pan będzie mógł na przykład stan wyjątkowy wprowadzić, tak?
Na,
Na przykład, żeby nam jeszcze większy, żeby nam jeszcze większy zamordyzm, a porządek opowiedzą w telewizorze, tak, <laughs> no.
Zaprowadzić porządek. Tak, dokładnie.
Także,
dla dobra i bezpieczeństwa, nie?
no. No dobra, dobra, no to kochani, żeby nie przedłużać tego live'a, chyba że macie coś jeszcze takiego z przekazem dla Polski, która myślę, że jutro jak wstanie, znaczy jutro już dzisiaj, w niedzielę jak wstanie, to myślę, że duża część widzów dopiero wówczas obejrzy. No mamy, którą godzinę mamy?
Po czwartej chyba już piąta, piąta za cztery.
E, piąta za cztery.
No, no,
To ja mam taki malutki przekaz, bo e, to już jest trzecia taka akcja patriotów tutaj w Bielsku Białej.
I ja się dziwię, jeszcze ani jednej akcji nie widziałem w żadnym innym mieście naszego kraju.
Mhm.
Co jest dziwne i myślałem, że to pójdzie z Bielska Białej taka iskra, iskierka chociaż mała i po prostu będziemy widzieć gdzieś na relacjach, gdzieś na YouTube, czy gdziekolwiek jakieś in, inne oddolne takie inicjatywy mieszkańców.
Może nikt...
Była akcja jednego, to czy to w Pucku było, ale teraz chłopaka prześladują, nie? On był za znieważenie barw, bo zamienił po prostu tak samo miejscami, ściągnął ukraińską, zawiesił polską i gdzieś go na monitoringu, no, tak, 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 na
Aha. Zamienił miejscami, tak? I, i tam jest, i tam
Możemy pójść po
monitoringu go złapali,
jest problem.
teatr zamienić miejscami.
do domu nie zdążył dojść, bo na monitoringu już był patrol policji po niego i głośna sprawa, nawet chyba Jacek Wilk jest jego obrońcą, bo tam była zrzutka na, na, na to i
No.
Aha, aha.
jest gdzieś z Pomorza chłopak właśnie.
Hmm. Także, żeby ta iskra z Bielska Białej wyszła na całą Polskę, na wszystkie miasta.
Było, było.
No cóż, kochani, jak sami y, widzicie i słyszycie, mieszkańcy Bielska Białej, mieszkańcy Podbeskidzia y, nie odpuszczają, nie odpuszczają. Gospodarzem w Polsce są Polacy. Y, zgodnie z protokołem flagowym miejsce flagi gospodarza jest właśnie to miejsce, na którym w tej chwili jest wyeksponowana flaga biało-czerwona, a żeby była jasność, jaka jest intencja ekspozycji, lokalni patrioci wzięli i zamówili, sporządzili taki baner. Przy okazji myślę, że dużo osób się wiele dzięki waszej akcji nauczy.
Wyedukowało.
Nauczy. Więc no cóż, dzięki.
Jeszcze, Marku, może warto pokazać, jak ci, że tak powiem grzecznie, nic po nie, poniszczyli kwiaty.
No.
U góry podeptali.
Aha.
Bo żeby to nie było później na patriotów z Bielska Białej. Bo
No właśnie, ponieważ lokalny portal tutaj ewidentnie szczuje, napuszcza ludzi na siebie.
także tu już mamy pierwsze takie...
Aha. Czyli w popłochu uciekawszy, tu jeszcze wzięli i podeptali e, tą część, która ma stanowić rabatkową część barw e, Polski.
Tu jest wszystko podeptane.
E, no cóż, no to w takim razie dokumentujemy to, żeby była jasność, żeby faktycznie, bo no, żyjemy w chorym systemie.
Że zawsze lepiej zbierać dowody.
Także faktycznie mamy to udokumentowane. No cóż, myślę, że w imieniu wielu tysięcy polskich patriotów, ludzi myślących podobnie jak, jak wy, jak my wszyscy właściwie, chyba należą się wam ogromny szacunek i podziękowania. A ja już może kończąc tą relację, no cóż, no, była nocna bitwa, kochani, nocna bitwa o flagę biało-czerwoną, warty honorowe polskich patriotów, mieszkańców Podbeskidzia. I tym razem, pomimo dwóch prób zerwania flagi, flaga biało-czerwona jest wyeksponowana na właściwym miejscu, a my cały czas czekamy, co na to wszystko władze, tak? Ponieważ <laughs> myśleli, że wam się znudzi, ale się e, wam nie znudziło.
No.
Kochani, relacje z
Bielska Białej.
Bielska Białej, tak, z relacje uczestników warty honorowej pilnującej flagi biało-czerwonej i nocnej walki o flagę i dwóch prób jej potargania i zdjęcia, zerwania. Wszystko to zrelacjonował dla Was Marek Marecki-Majcher dla portalu czujny kropka p l. Bądźmy czujni, bądźmy zjednoczeni. Do zobaczenia.